Cześć, witam w nowym odcinku. Dzisiaj sobie narysujemy prosty uchwyt. Klikamy nowy. Sprawdzamy, czy jesteśmy w projekcie. Tutaj plik projektu. Standard IPT, utwórz. Chcę pokazać kilka funkcji, więc zaczniemy troszeczkę nietypowo. Zaczynamy szkic. Robimy pierwszy prostokąt. Wybieramy 60 na 20. Może trochę więcej. 80. Wymiarujemy tutaj 20. OK. Narysujemy drugi. Tutaj zwiększymy sobie troszeczkę. 30. OK. Klikamy zakończ szkic. Dajemy wyciągnięcie proste, symetryczne, 20. Klikamy nasze prostokąty. OK. Teraz zrobimy skorupę. Klikamy skorupa. Wybieramy grubość ścianki 2 mm. Klikamy powierzchnię, które chcemy, aby program usunął. OK. Mamy coś takiego. Teraz na tej ścianie tworzymy nowy szkic. Rysujemy szkic wzmocnień, tak aby zmniejszyć zużycie materiału.
Wpisujemy, wymiarujemy szkic, klikamy zakończ. Wybieramy teraz żebro, klikamy na profile, wybieramy grubość, możemy zrobić pochylenie, mamy 2 stopnie, może być odwrotnie, można dodać kominek, wtedy na szkicu należałoby zrobić punkt. Klikamy OK, klikamy szyk, klikamy na element, żebro, klikamy na kierunek pierwszy, krawędź, obracamy kierunek, wpisujemy liczbę wystąpień, odstęp, klikamy OK. To samo robimy tutaj. OK. Teraz dodam elementy, które muszą być z pełnego materiału. Możemy teraz kliknąć F7, aby ułatwić sobie rysowanie. Rzutujemy geometrię potrzebną do kontynuacji naszego szkicu.
Zaznaczymy ją jako konstrukcyjną. No jednak się przyda. OK. Klikamy zakończ szkic. Robimy wyciągnięcie. Tak samo. Mamy już pewien zarys naszego uchwytu. Dodamy sobie zaokrąglenie. OK. Tworzymy nowy szkic. Dodamy sobie nowy punkt, który będzie potrzebny do wstawienia otworu montażowego. Klikamy punkt, wymiarujemy odpowiednio. Tutaj tak samo. Najpierw zrzutuję sobie pomocniczą geometrię. Klikam punkt. Wymiaruję. OK. Kończę szkic. Wybieram narzędzie otwór. Wybieram otwór z pogłębieniem walcowym. Punkty automatycznie zostały zaznaczone. Wpisuję odpowiednie wartości. Możemy dać nawet 7, więcej luzu.
Wybieramy większą wartość, aby otwór był przelotowy. Klikamy OK. Nasz uchwyt jest gotowy. Prawie gotowy. Dodajmy jeszcze pewne zaokrąglenia. Widzę tutaj jakiś błąd. Sprawdźmy. Tak, źle tutaj dociągnąłem linię. OK. Teraz jest wszystko w porządku. Klikamy Properties, zmieniamy materiał na ABS. Zastosuj. Zapiszemy naszą część. Zapisz. Pokazałem dzisiaj parę nowych funkcji, jak żebro, jak skorupa. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będę się starał wrzucać coraz więcej ciekawszych filmików z Inventora, z druku 3D, z projektowania. W kolejnym odcinku pokażę, jak zasymulować obciążenie takiego uchwytu. Dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.